Mechanicy z Poremby próbują ustalić, dlaczego wał w silniku BMW kręci się z tak dużym oporem. Łukasz chce obejrzeć panewki wału korbowego. To klasyka BMW, czyli benzynowa rzędowa szósteczka o pojemności 3 litrów. Po odkręceniu wszystkich śrub wał zaczął się obracać lekko. Ciekawe, co jest w środku. Czas na chwilę prawdy. Wstrzymajmy oddech. Mmm? Można wypuścić powietrze? Dramatu nie ma. Spodziewałem się czegoś potężnego, no ale z drugiej strony to nie mogło być nic potężnego, bo ten samochód do nas przyjechał. Powolutku, powolutku. A gdyby usterka panewek była na tyle duża, to właściciel tego samochodu by do nas po prostu nie dotarł. Łukasz wyciera resztki oleju, by dokładnie przyjrzeć się kondycji panewek. Któraś z nich musiała blokować wału. Dobra, ale zobacz, że te panewki w ogóle nie są zmielone. Są wytarte, ok, ale nie są w ogóle zmielone. Poza jedną. No, oporu. Masz już. Zobacz. W samą porę. Po jednej stronie jest żółty nalot, a po drugiej go brak. Co to oznacza? Ta panewka zamocowana jest w ten sposób w bloku i ona nam stabilizuje ruch wału przód-tył. Powinna wyglądać tak, a wygląda tak. Widzimy ile materiału tu jest starte. Więc usterce uległa panewka oporowa. Znaleźliśmy to w idealnym momencie, bo gdyby to się wytarło jeszcze bardziej, zniszczyłoby nam blok, zniszczyłoby nam wał i zniszczyłoby masę rzeczy. Jednocześnie trzyma się to kupy ze stukami i z zwiększonym zużyciem łańcucha napędu pompy oleju. Ze względu na to, że kiedy po kole zębatym pracuje nam łańcuch, a wał nam się przesunie około milimetra do przodu, ten łańcuch nie trafia idealnie w zębatkę. Przez to są na nim dużo większe naprężenia, powodowało to te właśnie niezidentyfikowane dźwięki, a wszystko z przyczyny tej panewki oporowej. Teraz zmierzymy sobie wał, czy aby na pewno jest prosty. Jeśli tak, właściciel może mówić o dużym szczęściu. Być może uda się uratować ten silnik rozsądnym kosztem. Łukasz montuje czujnik zegarowy, który pokaże czy wał jest prosty, czy jednak bije. Niestety wskazówka skacze zbyt mocno. Wychyla się o jakieś 700 mm, czyli ponad dwukrotnie więcej niż przewiduje norma. Ta Dobra. Dobra, 700. Dobra, no i teraz wiemy już prawie wszystko. Wiemy, że zareagowaliśmy perfekcyjnie na czas, bo mamy uszkodzoną tylko panewkę oporową. Wał niestety jest krzywy. Wał ma 700 bicia. Dopuszczalne są setki, więc tutaj dwukrotnie przekraczamy normę. Ale czy ten wał będzie do wyrzucenia, czy nie, to dopiero oceni nam szlifiernia. Nie jesteśmy w stanie tego określić na ten moment, czego nie wiemy. Nie wiemy tylko, czy prosty jest blok. To też jest kwestia szlifierni. Oni będą musieli wykonać ten pomiar. Ale na ten moment i tak ogólnie sytuacja jest bardzo zła. A jednocześnie bardzo dobra, bo wał nie jest wyorany, więc być może, że uda się go uratować. Jeżeli nie, koszta samego wału to jest około 11 tysięcy złotych. Dużo. Żeby wycenić tą naprawę na ten moment, ciężko mi powiedzieć. Całość może wyjść... 20 tysięcy, może być 25, pytanie jaki jeszcze zakres prac po pomiarach w szlifierii nas czeka, jak będą wyglądać tuleje, bo też będziemy musieli zjąć głowicę do sprawdzenia o osiowości bloku i tak dalej, i tak dalej, więc tak naprawdę tutaj musimy zadzwonić do klienta i poinformować go, że wiemy, że jest źle, a tak naprawdę jeszcze do końca nie wiemy co dalej.